Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Kroks, a to jest, moi drodzy, seria, do której powiedzmy, że wracamy. Kiedyś dawno temu na początku kanału pojawiły się dwa odcinki z tej gry. Co to jest, moi drodzy, to jest Satisfactory, ale takie nietypowe, bo tutaj widzicie przystojnego mężczyznę w brudnych portkach. To jest, moi drodzy, Pabellus z kanału @GraNaKompa. Witam, Pabelusie.
Cześć, cześć, cześć. Witam cię, Kroksiku, witam twoich widzów.
Moi drodzy, na początek mała zasada, którą muszę wam wytłumaczyć, ponieważ to jest pierwszy na moim kanale, ale również na kanale Pabelusa, taki cross-platform, nie? Że cross dwóch kanałów, czyli nagrywamy na dwa kanały. Pamiętajcie, teraz jest drugi odcinek tak naprawdę tej serii. Pierwszy premierowy odcinek pojawił się u Pabelusa na kanale o nazwie Gra na Kompa, więc bardzo was serdecznie zapraszam do niego na kanał. Bardzo w porządku facet, super streamy, więc oj, macha głową nawet, tak jest, tak jest, cwaniak.
Potwierdzam, że tak, że spoko facet, nie?
No spoko facet, nie oszukuję, wierzcie mi na słowa, wiecie, że Kroksiu zawsze ma rację, no a jak nie ma racji, to też ma rację, więc zapraszam do Pabelusa na kanał, uprzejmości wymienione, prawda?
<laughs>
Jest wszystko w porządku, ładnie się widzimy, ładnie się słyszymy, mam taką nadzieję. Moi drodzy, zaczęliśmy już w Satisfactory i doszliśmy do momentu, w którym wybudowaliśmy bazę. Pabellus nawet kręcił pręty.
Za to Kroks ma teraz ciągnąć druta, więc <laughs> odwdzięczy się.
I powiem wam szczerze, ja już jestem po ciągnięciu druta, bo nie pokazywałbym tego na kamerze, bo jestem zazwyczaj wstydliwym chłopaczkiem, więc teraz podchodzę do, moi drodzy, Hub Terminal. To jest bardzo ważne narzędzie z naszej perspektywy, z naszego rozwoju. Jak widzicie, słuchajcie, tutaj jest takie coś o nazwie pod. On będzie teraz wszystkie te materiały wysyłał w kosmos. Tam daleko w kosmos będzie wysyłał, a to będzie powodowało u nas, w naszym przypadku, rozwój. A więc wszystko jest, wszystko gra, wszystko buczy. Podchodzę sobie do Hub Terminal, Pabellus obserwuj, czy odleci od nas. I teraz przyciskam teraz magiczny przycisk.
Tak, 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 mam to na oku.
I milestone unlocked.
Milestone reached. Conveyor belts can now merge, split,
Odlatuje?
Odlatuję, odlatuję.
link to increase the complexity and efficiency of your factory.
I pięknie to wygląda, moi drodzy.
We encourage you to consider more verticality when it comes
U mnie jakaś typiarka mówi, u ciebie też?
Ja ją wyłączyłem.
to factory logistics to streamline short-range transportation.
Wyłączyłeś ją, ale odblokowały ci się nowe tam umiejętności wszystkie.
The productivity display will help productivity
Tak, dokładnie tak, panie Kroksie.
Dobrze, i bardzo, bardzo mnie to cieszy, bo zakładam, że również witam widzów Pabelusa, którzy przyszli tutaj z ciekawości po drugi odcinek z Satisfactory.
of individual buildings to aid with optimization.
Jeżeli ktoś już ogląda ten odcinek po pierwszym odcinku, to wiecie, że w pierwszym odcinku zapowiadaliśmy małą automatyzację tego, co będziemy robić. A mianowicie, no, nie chodzi w Satisfactory o to, żeby wszystko robić ręcznie.
Po to jesteśmy tutaj z Pabellusem i po to mamy dwie duże głowy, żeby pomyśleć nad tym, jak tą całą organizację tutaj, że tak powiem, produkcyjno-organizacyjną rozwiązać. Więc jak widzicie, tutaj już będziemy angażować to złoże z żelaza, tylko po to, żeby to żelazo było doprowadzane do naszej bazy, a najlepiej jakby od razu było przetwarzane na płytki żelazne. I to będzie nasz cel na ten odcinek. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić. Ty, Pabellus, pobiegłeś tam. Widzę twoją małą postać biegającą wśród drzew.
Tak, bo z tych małych tutaj, tych wiertniczych platform trzeba zabierać żelazo, bo tam się mieści tylko 100. Dlatego to, co Kroks powiedział, no będziemy starali się zautomatyzować całe te wszystkie procesy, żeby po pierwsze było to intratne dla nas, a po drugie, żebyśmy nie musieli tego robić cały czas ręcznie.
O, więc właśnie. Mhm.
Ty zbierasz już tę miedź?
Wiesz co? A ty wiesz, gdzie jest ta miedź rozstawiona?
No, nie, bo ja miedzi nie skanowałem.
Wiesz co, to chodź, ja ci pokażę, tylko po to, żebyśmy się nie musieli dublować z obowiązkami. Jeżeli ty mi powiesz, leć po piasek albo po miedź, to ja polecę, a jak ja ci powiem, że lecisz po miedź, to lecisz po miedź. Żebyśmy, wiesz, jeden buduje, drugi dostarcza w razie czego produkty, nie? Tutaj jest rozstawiona miedź.
Bo jak nie, to prądem.
Tutaj jest rozstawiona miedź.
A, no i dobra, no to o, i widzisz, i w samą porę przyszedłem, bo tutaj proszę bardzo, już pełno.
Już pełno, nie? Już pełno. A moi drodzy, dobra informacja jest taka, że zauważyłem, że jesteśmy już w stanie zbudować pierwszy miner. Miner będzie nam służył do wydobycia wszystkich tych okoliczności związanych z tymi naszymi złożami. Tylko poczekajcie, co ja będę potrzebował do tego minera? Minera potrzebuję... A, widzicie. I teraz bardzo istotna sprawa. Muszę pobiec tam, gdzie Pabellus był i przynieść jedno z wierteł, które on tam zostawił, bo wydobywaliśmy tam żelazo. I tutaj muszę zdobyć to jedno wiertło, bo jedno z wierteł <clears throat> będzie nam potrzebne do tego, żeby wybudować miner. No i to będzie, znaczy, nie wiem jak to po polsku powiedzieć miner, kurde, ja też tak gadam, miner, miner.
To się chyba w polskiej wersji nazywa wiertnica, ale to nie jestem pewny, można sprawdzić.
No to wiertnica, no to niech będzie wiertnica i sobie tę wiertnicę, moi drodzy, rozstawimy i ta wiertnica będzie niezwykle istotna z naszej perspektywy, żeby ją tam położyć. Tylko wiesz, co mi tutaj nie pasuje w tej górze? Że jest bardzo słaby dostęp do niej. I wiesz, co będziemy musieli tu zrobić? Tutaj by najprawdopodobniej postawić
Jest jakieś platformy.
jakąś platformę, jakiś tutaj, nie wiem, jakieś schodki, które będą nam umożliwiały wejście na górę, nie? Może bo
Znaczy ja proponuję takie platformy najazdowe, żeby można było tam później, ale to dużo później jakimś pojazdem wjechać kołowym, nie?
I to jest bardzo, bardzo dobry plan. Na pewno będziemy te... O, zobacz, pot wylądował z powrotem, już przyleciał
Tak, tak. No, nareszcie. Czekałem na niego i on już jest 8 sekund spóźniony.
Ty, ale jakby dodać mu głowę, to by wyglądał jak robot, nie? Zarąbiście to wygląda z tej perspektywy. Dobrze, panie, to ja buduję minera pierwszego.
Tak jest.
Mógłbym to zrobić w przypadku, gdybym pomyślał. <laughs> Zabrakło mi jednej żelaznej płytki. Jesus Christ.
Jak można być tak niezorganizowanym jak Kroksiu? To tylko Kroksiu wie. Dobra, podchodzimy sobie tutaj, robimy oczywiście iron ingoty, żeby można było zrobić iron plate'y. O, więc właśnie podchodzimy, robimy iron plate'y i super. I znowu naokoło czeka nas podróż. Pabellus gdzieś tam się... Panie Pabelusie, a pan gdzie jest? Gdzieś tam, nie?
A no, ja to tylko znoszę surowce. Wapień też wydobywasz, czy jeszcze nie?
Wapień też wydobywam. On jest postawiony tam, gdzie kładłeś te dwa minery do żelaza, to zaraz za tymi minerami do żelaza jest złoże wapnia.
Mhm.
Znajdziesz je tam.
A, no to widzisz, no to jeszcze to poprzenoszę, nie?
No, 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 no. Dobry plan, bo tego wapnia też będziemy potrzebowali jakieś horrendalne ilości, jeżeli chodzi o budowę fundamentów. To niestety jest... No tutaj z każdym krokiem, powiem tak, rośnie zapotrzebowanie. Rośnie zapotrzebowanie na wszystkie surowce, więc ta gra nie wybacza żadnych wolnych chwil. Dobrze, moi drodzy, w miner jest już
To jest balansowanie tego wszystkiego, nie? Żeby ta produkcja była, wiesz jaka.
zrównoważona.
No widzisz, słowa mi zabrakło, dziękuję.
Wiecie, w takich seriach, gdzie dwóch użytkowników sobie rozmawia, ważna jest współpraca nie tylko jeżeli chodzi o samą grę, ale również merytoryczna. Czasem mi zabraknie słowa, czasem Pabelusowi zabraknie słowa i to jest bardzo przyjemne, bardzo, bardzo fajne ze względu na współpracę. Zwłaszcza, że powiem wam szczerze, że troszeczkę czułem taką emocję, jak zaczęliśmy nagrywać. I nie tylko ten odcinek, który teraz nagrywamy, ale też jak pierwszy odcinek nagrywaliśmy, czułem taką emocję, bo to zawsze coś dla człowieka nowego. Ja nigdy żadnych kooperacji, wiecie, jakichś crossów nie robiłem. Dla mnie jest to coś nowego i powiem wam szczerze, że bardzo fajne doświadczenie. Dobrze, panie, ja mam już zrobiony kopacz, tylko wiesz, co jest problemem? Problemem jest to, że my nie mamy energii. I teraz ja muszę zlokalizować, jak się energię robiło. Pan pamięta?
Znaczy ja powiem szczerze, też trochę zmęczony jestem, ale <laughs> damy radę.
Czekaj, Biomass Energy. Czy jakbyśmy tu włączyli... Panie, wytwarzamy energię już.
No wytwarzamy energię, tylko tam liści będziemy potrzebowali, a nie, czekaj. Jeżeli byśmy która podkategoria dawała nam biopaliwo i tę piłę łańcuchową, bo ja jestem daleko, nie sprawdzę tego teraz.
Nie. Wiesz co, już sprawdzam. To jest w drugim tierze druga zakładka. To jest... Ale i musimy to zrobić, z tego co widzę. Musimy to zrobić, bo potrzebne jest 500 śrubek, 100 kabli, ale tych w obwolutce takiej, wiesz, to już ponad miedzianą i 100 betonu, nie?
A co jest potrzebne?
Więc tego będzie potrzeba bardzo dużo, bo widzę, że te generatory, które my mamy wbudowane w ten hub, One nie produkują energii bez tego solid biofuel, czyli bez tego solidnego biopaliwa, czy w ogóle biopaliwa. Więc, panie, musimy tutaj ogarnąć. Idziesz z tym, z wapniem, nie? Poszedłeś po to wapno.
Znaczy ja to już idę i z żelazem, i wapniem.
I bardzo dobrze się składa, panie Pabelusie.
Poczekaj, poczekaj chwilkę, bo mi 30 zostało do drugiej setki, więc od razu 200 przyniosę, nie będę musiał ganiać tutaj tej we w te, nie?
Okej, plusy są takie, że tutaj mamy 52 kable, które już możemy włożyć, więc ja wybieram ten drugi tier, gdzie jest dostępne biopaliwo, żebyśmy mieli już to dostępne. 52 kable w obwolucie już są włożone i teraz musimy włożyć więcej. Panie, więcej. Więcej.
Zawsze więcej. 500 śrubek widzę, że będziemy musieli. Ja cię kręcę.
Ale wiesz co, śrubki to jest najmniejszy problem, bo śrubki tworzy się zdecydowanie wręcz to jest to bardzo proste. Tu nie potrzeba żadnego wysiłku. Gorszym wysiłkiem są te kable, wiesz? Gorszym wysiłkiem są te kable. Właśnie będę robił te kable, wiesz? No i beton trzeba będzie zrobić. To też jest wysiłek dosyć duży. Więc musimy...
No przydałby się ten drugi warsztat, to byśmy tam, wiesz.
Ale wiesz co, że możemy zrobić warsztat?
No to zróbmy ten warsztat i ja też będę robił, bo nie ma sensu, żeby jedna osoba stała i patrzyła, znaczy stała, no to ja cały czas tutaj biegam i coś przynoszę. Jak już coś będę miał, no to też mogę robić, będzie to zdecydowanie szybciej. Proszę Państwa, tutaj generalnie rzecz ujmując, problem polega na tym, że w momencie, kiedy jedna osoba korzysta z warsztatu, druga nie może z niego skorzystać. Poradzimy sobie.
Poradzimy sobie, wiesz co? Ale możesz sam zrobić tego workbencha. Jeżeli masz płytki i te rurki, to możesz sam zrobić tego workbencha, czy craftbencha, on się craftbench nazywa. Więc nie będzie to problemem, postawimy go po prostu tutaj przy bazie i będziemy mieli dwa.
A ty pamiętasz, jak się, znaczy ty na pewno pamiętasz, jak się to tworzyło.
Wchodzisz w Q, production, produkcja i na dole czwarty podpunkt workstation i craftbench, masz coś takiego.
U, a, jest.
U mnie tak po angielsku jest przynajmniej. Kurde, nie zmieniłem języka. <laughs>
Czyli my warsztat robimy, tak?
Warsztat, no, dokładnie. Jeżeli masz produkty, no to nie jest dla ciebie żaden problem. Dobra.
O, to nawet nie jest drogie. 3 płytki i 3 pręty.
No wręcz się zdziwiłem, że jeszcze tego nie zrobiliśmy, jak zobaczyłem tego cenę.
O.
<laughs>
Ale nie ma płytek.
Nie masz płytek? No to już ci robię płytki. I ja to zrobię. Chyba że masz pręty?
Nie, nic nie ma. A pręty są w tym.
W skrzyneczce, więc na spokojnie.
To wiesz co, ja ci wrzucam do skrzyneczki płytki.
Dzięki wielkie.
Dobra. I zabieram stąd te iron ingoty. Okej, bo to będzie mi potrzebne. Teraz tak, muszę zrobić druta. Bardzo dużo. A, i wrzuciłeś tam miedź może?
Miedź powinna być, czekaj.
A jest, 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 jest. Dobrze, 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 przepraszam cię.
Sporo miedzi. Znaczy sporo.
Okej.
Teraz to każda setka to jest sporo, a tak na dobrą sprawę to później to będziemy potrzebowali setki tysięcy.
No, żebyś wiedział. To w Satisfactory tak naprawdę, jeżeli ktoś grał w Satisfactory kiedyś, to wie, że z każdym tirem, z każdą rozpoczętą produkcją trzeba wszystkiego zdecydowanie więcej. To jest niekończąca się opowieść. Niekończąca się opowieść ze wszystkim. I co? Udało ci się? O, ale masz ładny.
Tak, sporo.
Pa.
No to masz ładniejszy, bo pod dachem.
Dobra, to idę tutaj. <laughs>
<laughs> Dobrze. Ja robię beton.
Będę siedział tutaj. Będzie narzekał, potem zmokłem, źle się czuję.
Ty potrzebujesz... Tak, dokładnie. Przeziębiłem się, sraczka mnie złapała.
<laughs>
A, no i znowu kolejny odcinek, kurczę. Odpowiedz mi na pytanie, Kroksiku, czy ty potrzebujesz coś wapnia? Przetworzyć.
Wiesz co? Ty możesz to wytworzyć. My będziemy potrzebować 100 tego betonu. Więc ty możesz wytworzyć beton z tego wapnia.
To ja już robię.
Mhm. Rób, rób.
Starczy 200 na wszystko, ale to jeszcze raz skoczę.
Dobrze, a ja mam gorsze zadanie, bo ja mam do zrobienia te cholerne kable w obwolucie, wiesz? I to jest no masakra, ci powiem szczerze tutaj.
A tylko przewód.
Do tego przewód, no tak, ale wiesz, ile jest klikania. Najpierw musisz przerobić copper ingot, potem musisz przewód zrobić i później dopiero kabel, nie?
No słuchaj, coś za coś. No ja muszę biegać po surowce i wrócić, no to tak jakbyś ty ten pierwszy tier, że tak powiem, zrobił.
Patrz, zawsze znajdzie wytłumaczenie. Zawsze znajdzie wytłumaczenie.
Staram się jak mogę. Staram się jak mogę. To ja już ten beton tu wrzucam.
Mhm. A setkę już zrobiłeś?
Nie, 66, ale możesz wrzucać o tak o. Masz to, co masz.
Ty, ale wiesz co? A zobacz, czy w skrzynce nie ma nic. No dobra, okej. Cholerny Discord. Jeżeli, słuchajcie, czasami któregoś z nas przerwie, to jest to wina Discorda, bo słyszę, że czasem i Pabelusa, i może mnie uciąć na przykład na odcinkach u Pabelusa. Więc tym się nie przejmujcie, słuchajcie, no takie są okoliczności. Discord według mnie jest najlepszym rozwiązaniem do nagrywania. No ale tak czasem jest, słuchajcie, też nie możemy mieć na wszystko wpływ przecież. Człowiek to tylko człowiek.
Dokładnie. Jak ktoś czegoś kompletnie nie zrozumie, to po występie można podejść, my dopowiemy.
Autograf damy.
Tak jest.
Dobra, panie, kabelki zrobiłem i teraz pytanie, ile tych kabelków jeszcze będziemy potrzebować. Dobrze, tutaj 8. O, panie, kabelki wszystkie zrobiłem. To teraz tak naprawdę pozostały nam śrubki. To ja zacznę robić śrubki.
No ja tutaj poczekam przy tym wapniu na kolejną setkę, bo ja widzę, że z 200 zrobiłem 66. Znaczy niecałe 200, tam
Mhm.
198 poszło.
No tak, to będzie trochę tego potrzeba, nie? Okej. Śrubki idą dobrze, bo one z każdego pręta powstają 4 śrubki, więc to jest to tyle fajne. Ale potem te śrubki idą w setki tysięcy już po prostu. Kwestia wykorzystania śrubek później to są setki tysięcy. A wiem, bo kiedyś w dobrych, dobrych czasach, moi drodzy, Kroksiu rozbudowywał bazy w Satisfactory do niemożliwych, wręcz gargantuicznych rozmiarów, więc mówię wam szczerze, że ten teren, który tutaj widzicie, aż po tamte dalekie góry, jeżeli dostrzegacie tamte dalekie góry, a na pewno je dostrzegacie, bo właśnie je widzicie na ekranie, do tamtego momentu to będzie połowa bazy. Jeżeli dobrze nam wszystko pójdzie i tak jakbyśmy sobie to, jak sobie to z Pabellusem rozplanowaliśmy, to do tamtego momentu będzie baza. To będą wręcz gargantuiczne rozmiary. I mówię wam to całkowicie szczerze, bez żadnej kozery, bez chwalenia się, bo takie są, moi drodzy, okoliczności Satisfactory, że tutaj wszystko musi być duże i wszystkiego musi być dużo.
Także lagi prawdopodobnie będą. Ale to później.
Wiesz co? Akurat Satisfactory słynie z tego, że jest bardzo dobrze zoptymalizowane, z tego co ja pamiętam. Bo ja mając bardzo dużą bazę, kiedyś tam dawno, dawno temu, kiedy ta optymalizacja powinna być stosunkowo gorsza, nie miałem żadnych lagów na gorszym komputerze. Więc zakładam, że na naszych komputerach, które posiadamy obecnie, nie powinno być żadnych problemów. Zresztą, Boże, rozwój, nie?
Tak, tylko tutaj jest jedna rzecz, o której zapominasz, a mianowicie, że ja tutaj jestem. Na całe szczęście ja jestem u ciebie, bo ja jestem pewny mojego internetu.
Mhm.
Osoba, ja już nagrywałem kiedyś Satisfactory z widzami i jeden z nich miał kiepski internet. I ta jedna osoba powodowała lagi u wszystkich, którzy byli u mnie na hoście.
No co ty gadasz?
Więc o tym, no dokładnie, dlatego mówię, no ja się cieszę, że to ty hostujesz, ja tu jestem gościem u ciebie w sumie na zapisie, natomiast ja jestem swojego internetu pewny, wiem, że nic się nie stanie, żadnych przycięć nie będzie, jedyna rzecz, która się z moim netem może stać, to może po prostu nastąpić zerwanie z powodu awarii, gdzieś tam na skrzynce i tak dalej.
Mhm.
Jeżeli nie ma awarii, no to nie ma obniżek.
To znaczy powiem ci tak, to ja jestem pewny internetu, a jeżeli ty jesteś pewny swojego internetu, to ja, kurde, też jestem pewny swojego internetu. Jeszcze nigdy mnie mój internet nie zawiódł. Zawsze ten...
Wiecie To też, proszę Państwa, jest, dzięki.
Proszę.
To też jest, proszę Państwa, taki test, tak? Jak nasze maszyny sobie z tym poradzą, ze względu na fakt, że obaj z Kroksem mamy nowe maszyny w sumie składane na przełomie ile, Kroksik? Kilku dni w sumie.
Tak, tak. Tydzień różnicy.
Dokładnie. I chcemy też przetestować to pod tym kątem, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o ich wydajność i tak dalej. Także to też jest sprawdzian dla naszych maszyn. No i dla nas samych też, nie?
A poza tym,
Czy ich nie wywalimy za okno. <laughs>
no właśnie, bo ja już szczerze ci powiem, już w pewnych momentach zacząłem domniemywać, bo miałem, jeżeli to oglądam, nie wiem, w którym roku na przykład teraz ludzie to oglądają, bo ta seria będzie na YouTubie bardzo, bardzo długo, zapewne na naszych kanałach zostaną już te odcinki na zawsze, ale w 2021 roku w okolicach marca byłem naprawdę na skraju załamania nerwowego z komputerem. Nie wiem, czy ciebie też tyle nerwów kosztuje składanie komputera, to znaczy wiesz, wszystko instalowanie, konfigurowanie na nowo, ogarnianie tych wszystkich programów, bo przecież nie tylko chodzi o zainstalowanie gry. W naszym przypadku chodzi też o cały system do nagrywania, ustawienie mikrofonów, ustawienie tego całego sprzętu tak praktycznie na nowo, bo nie ma takich gotowych jakichś presetów, które sobie wkleisz i lecisz. No w pewnym momencie, jak mi zaczęło wywalać MFS-a 2020, postanowiłem, załamałem się, mówię, co zrobiłem źle. A rozmawialiśmy o tym, Pabellus. Jest tyle cholernych zależności i nie wiadomo, która zależność zależy od innej zależności. I jak się tak wgłębisz w to, to składanie nowego komputera to jest mega stresująca rzecz.
Zgadza się, wszystko musi ze sobą współgrać.
No właśnie. A jak nie współgra, to masz problem. <laughs> Najgorzej, wiesz, najgorzej jak współgra ci we sprzęcie, jak masz zgrany sprzęt, wiesz, że dobrze złożyłeś tego kompa. Bo ja na przykład siedziałem 4 miesiące nad tym, żeby komputer był dobrze złożony. I jak komputer jest dobrze złożony, to zastanawiasz się, czy wszystko dobrze zrobiłeś. A okazuje się, że w sprzęcie też mogą być problemy. Dobra, panie, ja już kończę śrubeczki. Jeszcze stówkę śrubeczek potrzebujemy, więc ja już mam prawie skończone.
A jak tam stoisz z żelazem? No powinieneś mieć w skrzynce jeszcze żelazo, ale ja już biegnę.
Wiesz co? Ja mam żelazo jeszcze. Jeszcze mam.
No to dobrze.
Wiesz, przerobiłem dosyć dużo tych.
Jeszcze od przybytku głowa nie boli, jak to mówię.
No to fakt akurat. To fakt. Dobra, panie, śrubki zrobione. Pan już tu wszystko dorzucił. Chce pan wysłać w przestrzeń kosmiczną, czy ja mam wysłać? To ja wysyłam.
No a jaki mamy tam czas tutaj nagrywki?
Wiesz co? No jeszcze mamy gdzieś tak z 6 minut.
Tego też musimy pilnować. No to myślę, że chyba zdążymy, wyrobimy się na spokojnie. Ile ci by zostało tych kabli?
Dobrze.
A nie, kable to...
Nie, ja już wszystko mam zrobione.
Nie, to już!
Mówię, że można wysyłać, nie?
No to pewnie. A no to dobra, no to super.
To co, chcesz wysłać?
No chyba tak, nie? No to co?
To dawaj, chodź, chodź, kliknij przycisk, bo ja już raz klikałem.
A, że kliknąć. Nie, dobra, to następnym razem.
Że klik? Dobra.
Ty klikaj teraz, niech widzowie tam widzą.
Patrz, ja już dwa razy kliknąłem. I leci. Pan Podzik sobie odlatuje.
Milestone reached.
A leć sobie.
Biofuel reached maximum
Dokładnie tak.
Dobrze, i odblokowaliśmy teraz bardzo ważną rzecz.
efficiency of biomass furnace. To aid in biofuel production, you are now capable of efficiency primarily.
A mianowicie, panie Pabelusie, odblokowaliśmy biopaliwo, które będzie nam niezwykle potrzebne do tych dwóch maszyn, które są tutaj.
Additionally, R&D improved your pocket dimension.
To są, moi drodzy, dwa generatory zasilające tylko tego huba, ale od tego momentu możemy poprowadzić to, co mamy pod przyciskiem numer 1, czyli słupy przesyłające energię. I tutaj będziemy potrzebowali po pierwsze dużo betonu, bo my też z Pabelusem planujemy stworzyć piłę, która wytnie wszystkie te drzewa cholerne, bo one, znaczy cholerne, no drzewa są piękne, ale one nam będą przeszkadzały w rozwoju, więc my musimy tutaj poczyścić teren, żeby następnie go rozwinąć. A zobaczcie, tych drzew tutaj jest od groma. A co za tym idzie, jak tu jest dużo drzew, to oznacza, że będziemy mieli bardzo dużo biopaliwa na początek. Ale biopaliwo to jest tylko i wyłącznie takie preludium do tego, aby na przykład tworzyć energię elektryczną albo energię węglową, znaczy energię elektryczną z węgla czy z innych komponentów, które znajdziemy w tym świecie. A mówię wam, że możliwości jest bardzo, bardzo dużo. Rozgadałem się, ja bardzo przepraszam. Teraz musimy, czekajcie,
To teraz moja kolej.
Teraz twoja kolej.
Biopaliwo, proszę Państwa, jest dobre na sam początek, ze względu na fakt, że tutaj na początku będziemy mieli sporo minerów, tak? I tylko właściwie na nich będziemy się koncentrowali, jak również taśmociągi oraz skrzyneczki, do których to będzie szło. Pewnie później niebawem jakoś tak kroksik zrobimy jakieś fabrykatory, które będą już nam produkowały, czy to śrubki i tak dalej. Natomiast to i tak da radę pociągnąć na biopaliwie. Niemniej jednak, w momencie, kiedy tego się namnoży od groma, biopaliwo będzie niewystarczające. Będziemy się denerwować z kroksem, że co chwila musimy uzupełniać bądź produkować. I jakby przejście na inną formę zasilania będzie tutaj zdecydowanie, zdecydowanie dobre.
To po pierwsze, a po drugie biopaliwo jest nieopłacalne z jednego prostego powodu, bo cały czas trzeba je zbierać i przerabiać i wrzucać do stworzonych elektrowni, a będziemy dążyć do tego, żeby jak najszybciej wydobyć węgiel, moi drodzy, bo węgiel będzie, źródła węgla są nieskończone, więc to wszystko będzie się samo uzupełniającą się maszynką, nie? Wszystko będzie od siebie zależało i to będzie niezwykle ważna kwestia. Uruchamiam prąd.
Kroksik, ale ty wrzuciłeś liście wszystkie?
Wiesz co? Wziąłem jeden stak liści. Ty...
A to jest zupełnie niepotrzebnie w mojej skromnej opinii.
Czemu?
Bo my możemy biopaliwo robić, które jest trochę wydajniejsze od liści.
No przecież musisz je zrobić z liści.
No tak, ale biomasę robię, proszę ciebie, tutaj w tym.
No tak, no ale No tak, ale biomasę musisz zrobić z liści.
Ręcznie. No to, no tak, a ty liście zabrałeś.
No to no, zabrałem, ale zostawiłem ci pół staka, żebyś też zrobił.
Zabrał mi liście, no.
<laughs>
Ja się tak nie bawię, to się naganiałem, kuźwa. <laughs>
Przepraszam, udusiłem się prawie. O Jezus Maria. Dobrze, to ja robię już biopaliwo, żeby jeszcze w tym odcinku odpalić prąd, kurde. Mamy jeszcze chwiluniuniuniuniuniunkę mamy taką, malutką chwiluniuniunkę mamy i tylko troszeczkę.
To jest walka z czasem, proszę państwa.
To jest walka z czasem, tu wszystko trzeba jak najszybciej pokazać, tu nie ma, tu trzeba się rozwijać, panie Pabellus, tu nie ma czekania, nie ma.
Dlatego doszedłem do wniosku, że ci pomogę i też robię biopaliwo.
Ty to jesteś. Ty to jesteś.
Widzisz? Przewidziałem.
Jakbym był zły, bym powiedział, żeś pomagier, ale wiesz, co ja ci powiem? Wiesz co ja ci powiem?
Żeś adiutant. <laughs>
<laughs> Nie, ty jesteś Tawari. <laughs>
Ruszczenko.
O, dobra, panie, biopaliwo wrzucone. I teraz do drugiego, tu do tego, tu przy którym stoję.
No, a gdzie ja mam wrzucić? Do którego? Do lewego, prawego? A, do prawego, dobra.
Do prawego.
Dobra.
Dobrze.
I pyk.
I teraz zobacz. I teraz, a powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Czy ty przy sobie, panie Tawari, czy ty masz jeszcze przy sobie beton?
Przy sobie nie, ale zobaczymy, czy jest w skrzynce, bo nie. W skrzynce nie ma, ale jest za to wapń.
A.
Możesz przerobić.
To zrobimy w kolejnym odcinku, a mianowicie poprowadzimy słupy energetyczne do naszej kopalni i zrobimy pierwszą automatyzację. Będę to zapowiadał, aż zrobimy to w końcu w piątym odcinku, ale będę to zapowiadał co odcinek, bo do automatyzacji brakuje nam naprawdę kilku kroków. Moi drodzy, to jeżeli chodzi o odcinki, pamiętajcie o zasadzie, jeden odcineczek u Pabellusa z kanału Gra na Kompa, link do jego kanału macie w opisie i bardzo serdecznie zapraszam do tego, żeby również go zasubskrybować i jeden odcineczek u Kroksa. A w tym odcinku mówimy już wam bardzo, bardzo serdecznie wam dziękujemy, bo było fajnie, mam takie wrażenie. Jeżeli zostaniecie z nami, ja będę zdecydowanie, zdecydowanie zobowiązany i Pabellus machający głową i potwierdzający to słowem.
Dokładnie tak. Pamiętajcie o łapkach w górę pod odcinkiem. Link, tak jak Kroks powiedział, do drugiego kanału macie w opisie. No i z mojej strony ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie materiału. Kroksik, tobie dziękuję za gościnę. Trzymajcie się.
Ja również was serdecznie pozdrawiam i pozdrawiam Pabellusa. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Satisfactory.